Witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam nowo przybyłych widzów. Dziękuję za wszystkie lajki, subskrypcje. Oczywiście zachęcam do mojego sklepu Introware, gdzie od wczoraj są także dostępne kubki z motywem Beze mnie ta firma nie istnieje. Kubki też z innymi motywami z odcinków oraz też koszulki, bluzy, wiadomo, pracownik miesiąca, bardzo fajna koszulka, bardzo fajny kubek na prezent i tak dalej. A my zabieramy się do dzisiejszego odcinka. Dzisiaj będzie odcinek taki związany z update'em życiowym i powrócimy nieco do odcinków związanych z tym, o czym opowiadałem no już bardzo dawno temu i tacy stali widzowie pewnie nie będą zdziwieni. Tych nowych odsyłam do odcinków, które pojawią się na karcie końcowej. A, link do sklepu w opisie, bo zapomniałem dodać, także link jest w opisie. A co do dzisiejszego odcinka, będzie odcinek troszkę znowu nawiązujący do nerwicy, do zmian w życiu, jak to na siebie oddziaływuje, jak człowiek zmagający się z jakimiś zaburzeniami nerwicowo-depresyjnymi realizuje swoją egzystencję w życiu dorosłym. To jest taki bardzo długi temat i może to się rozbije na parę odcinków, bo pewnie wyjdzie tego bardzo dużo. Opowiadałem o swojej historii i to będzie w odcinkach przypiętych do karty końcowej. No i dla wszystkich, którzy jakby są w temacie, już są tu dłużej na kanale, to pewnie łatwiej będzie im jakby chronologicznie sobie to ułożyć w głowie, bo wiem, że nieraz są pytania, na przykład a ktoś obejrzy odcinek taki, gdzie coś mówię, jak pojechałeś, jak jest jakaś niezgodność logiczna, ale uwierzcie mi, że jak wszystko od początku ktoś ogląda, to co jest na kanale, to zapewniam, że jest to spójne i trzyma się całości. I dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć o tym, że nadeszły pewne zmiany w moim życiu za sprawą decyzji, które podjąłem. Nie były to proste decyzje i zaraz objaśnię dlaczego i o co chodzi. Opowiem też dzisiaj o psychoterapii, którą podjąłem online, bo wydaje mi się, że tutaj przynajmniej dla mnie to nie ma różnicy, online łatwiej jest jakby znaleźć taką osobę, która by nam odpowiadała i ja tutaj brałem sobie za cel opisy terapeutów i tutaj akurat, nie wiem, może na razie nie będę, na, na pewno nie będę podawał jakby kto to jest i tak dalej, co to za osoba, ale po prostu ten opis i sposób prowadzenia w pewnym nurcie jakby zachęcił mnie do tego, a był to nurt związany z psychoanalizą Freuda. Dużo się pojawia komentarzy, nie chcę tu naprawdę dyskutować na temat taki, że to jest pseudonauka i tak dalej. W większości zauważyłem, to jest pseudonauka dla ludzi, którzy tego nie rozumieją zwyczajnie. <clears throat> A ja uważam, ja tak, to jest moje zdanie, ja zgłębiając całą psychoanalizę Freuda, wiem, że to z tego wynika i tylko po prostu nie da się wszystkiego zrobić samemu. Pewne rzeczy trzeba przepracować z fachowcem, z terapeutą. Powiem Wam szczerze, że sceptycznie ogólnie, szczerze mówiąc, ja podchodziłem i trochę też jeszcze podchodzę do psychoterapii, bo no nie oszukujmy się, że teraz w dzisiejszych czasach pojawił się pierdyliard, jak to się mówi, psychoterapeutów. Jest ich bardzo wielu, bo ja uważam i powiem moją szczerą opinię, że jest to po prostu łatwa kasa. Wystarczy mieć certyfikat psychoterapeuty i po prostu online bardzo często ludzie płacą za to, że ktoś ich wysłucha. I tak naprawdę proces zdrowienia nie następuje poprzez wdrażanie jakichś teorii, bo ktoś was wysłuchał, zbiera to do kupy i wie już, co naprawić, żeby było wam lepiej, to wtedy ma sens, ale niestety bardzo, w bardzo wielu przypadkach to jest takie trochę macanie po omacku i w pewnym momencie psychoterapeuta po prostu zrównuje się z rolą osoby, która tylko słucha po prostu, no i ktoś tam opowiada o tym wszystkim i nie wiem, czy taki proces zdrowienia tu następuje. Ja też sceptycznie jestem nastawiony, dlatego że u mnie występuje najbardziej somatyzacja, czyli ten zatkany nos, to o czym opowiadałem. Ja twierdzę, że to po aparacie ortodontycznym tak mi się zrobiło z oddychaniem i to potem nerwica ewoluowała na skutek permanentnego niedotlenienia, ale niemniej jednak nerwicę na pewno mam. Nie wiem, czy to mi pomoże na tłoczenie powietrza i tak dalej. Zobaczymy. Na pewno jest kupa nierozwiązanych konfliktów wewnętrznych w moim życiu i przez co pojawiły się już w bardzo młodym wieku derealizacje, depersonalizacje, więc na pewno jest nad czym pracować, więc może będzie to miało sens i będę mógł Wam dawać takie update'y jak dziś, jak to przebiega, jak to wygląda i być może niektórych z Was to zachęci. Cały mój życiorys był opisany też właśnie w książce Cichy dom za furtką i absolutnie nie jest to reklama, ale muszę tu nawiązać, bo jakby ktoś chciał mieć spójną całość, to on też linkuję w opisie książkę, która opowiada historię ewolucji i powstania w zasadzie historii mojej nerwicy lękowej za sprawą tła rodzinnego i wydarzeń już historycznych, można powiedzieć, które mnie dotyczyły, więc Cichy dom za furtką, audiobook niestety już tylko dostępny na stronie Empiku. Kontynuacja jest wspomnienia introwertyka. Kogo wciągnie pierwsza część? Oczywiście zapraszam do drugiej części wspomnień introwertyka. Wszystko tam <clears throat> macie pod dzisiejszym odcinkiem w opisie.
I co? Teraz powiem Wam, jak zapadła taka decyzja, bo naprawdę powiem Wam, że tak, mam tą swoją działalność i tak dalej. Czasami różne rzeczy, tak słyszałem, że o, to sobie kupujesz, a tu chodzi o Twoje zdrowie. I przyznam Wam się szczerze, mi się coś robiło, jak sobie pomyślałem, że komuś za godzinę tego, żeby miał powiedział, co było kiedyś i tak dalej, bez gwarancji jakby udrożnienia moich dróg oddechowych i tak dalej, że ja mam dać ileś tam złotych. Nie będę tutaj mówił, chociaż mogę tu zdradzić, że akurat ja teraz tu płacę dwieście złotych za godzinę. Nie uważam, że jest to wygórowana raczej cena, kwestia raczej ile razy to się w tygodniu <laughs> odbywa, wiadomo. No i też nie oszukujmy się, no, dla terapeutów jest lepiej, jak im więcej w tygodniu, tym więcej po prostu też oni zarobią. Im dłużej to trwa, też dłużej więcej zarobią, no nie? <clears throat> Dlatego bardzo, aż mnie skręcało, naprawdę ja to odwlekałem bardzo długo. A bardzo ważna rzecz, dlaczego też finalnie w końcu online, to powiem bezpośredni powód, ale też muszę nadmienić, że bardzo długi czas szukałem pomocy na N F Z. Dzwoniłem do psychote-, dostałem listę, wykaz psychoterapeutów dostępnych i tak, ten pan jest najlepszy i tutaj najlepiej pasuje, bo też musicie wiedzieć, że inny psychoterapeuta, co jest niezmiernie ważne, będzie dedykowany dla osoby zmagającej się na przykład z problemem uzależnienia, inny typowo z taką depresją, a inny z nerwicą lękową i nerwicą somatyczną. To naprawdę też trzeba zwracać na to uwagę. Psychoterapeuta zawsze ma wypisane, w czym się specjalizuje i to jest bardzo ważne, żeby właśnie dobrać. I na przykład na N F Z ten terapeuta, który najlepiej był jakby dedykowany do moich zaburzeń nerwicowo-somatycznych, to był tak zajęty, że mi powiedział, żebym zadzwonił za dwa miesiące najwcześniej. Inna pani, nie mogłem się z nią zgadać w ogóle. Dzwoniłem cały czas. W końcu jak odebrała, to jak się umówiłem, pamiętam, przyznam się szczerze, był mecz Polski wtedy i specjalnie ze względu na mecz Polski no, nie poszedłem. I potem już nie udało mi się dodzwonić do żadnego terapeuty, przysięgam Wam. Dzwoniłem, nie odzwaniali w ogóle na N F Z. Do tego pana się dodzwoniłem po dwóch miesiącach, to się okazało, że trzeba czekać kolejny miesiąc. No i wiecie, jak to jest, jakby, ja nie wiem, tak, że ktoś mówi, żebym zadzwonił po miesiącu i ja to mówię, jakby, znie, no nie wiem, czy się zniechęcam, ale stwierdzam, że to jest w ogóle bez sensu, no nie? No i zbiegło się to też z takimi wydarzeniami, wybór tej terapii online i to będzie main event dzisiejszego odcinka w zasadzie, że zmieniłem miejsce zamieszkania. Jak to się mówi, usamodzielniłem się i wraz z dziewczyną <clears throat> po prostu Razem teraz mieszkamy i nastąpił ten proces takiego usamodzielnienia. To jest bardzo długi temat. Nie chcę, żebyście to odebrali albo źle zrozumieli, ale chciałbym Wam opowiedzieć o wszystkich moich obawach, lękach i jak to wyglądało. I zacznę od momentu pierwszej nocy, kiedy obudziłem się tu z potężnym atakiem duszenia. Prawdopodobnie to był na pewno też trochę atak paniki, gdzie ja mówiłem, że ja wracam do siebie do domu, bo w noc, środek nocy ja się obudziłem, byłem przerażony, nowe miejsce i dostałem takiego w ogóle ataku, nie mogłem w ogóle spać. No w trakcie nagrywania jestem, co tam. I na nas, i było tak, że ja już co pół godziny, w ogóle mega zmęczenie z, związane, to na dwa odcinki z przenoszeniem rzeczy. Wiecie w ogóle co? Ja sobie wyobrażałem, że a, no ty weźmiesz rzeczy swoje, ja swoje i się wprowadzamy do mieszkania. Koszmar, koszmar. Osobny odcinek yy, nagram, jak wygląda po prostu urządzanie się gdzieś w nowym mieszkaniu. Ja z poziomu faceta, który ledwo do Lidla dawał radę jechać, albo jak pojechał gdzieś tam, wzmożona aktywność była większa w ciągu dnia ze względu na moje somaty. Znalazłem się w punkcie, że autem jeździłem w te i we w te z rzeczami, wnosiłem rzeczy, dźwigałem te kilogramy i to będąc, no nie będąc w pełni zdrowym jakby człowiekiem, który, który nie ma problemów wynikających z somatyzacji. Koszmar po prostu, ale to na, na osobny odcinek. Potworne zmęczenie, w ogóle ten powieka też mi napiernicza od trzech dni, to chyba nie wiem, magnes wypłukany czy coś. Spanie takie ledwo co, opuszczanie tych wszystkich, segregowanie rzeczy z tego poprzedniego domu, gdzie no nie mogę powiedzieć, że żyłem na garnuszku babci, bo akurat już tam na tyle dobrze zarabiałem, że w zasadzie to jeszcze ja utrzymywałem członków rodziny, ale to nie jest ważne, bo to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby ktoś mi nie powiedział, że a, mieszkał u babci na łasce. No nie było to tak. Chodziło też o to, że... Czekajcie, bo się pogubię w tych wątkach. Dostałem ataku paniki w nocy. Chodziło też o to, dlaczego się przeprowadziłem. Metraż, decyzja życiowa, żeby nie zdziczeć w tym, w swoich pokoikach, nagrywając tylko YouTuby i robiąc to dalej. No i też ta kobieta, która się pojawiła, żeby z tego nie rezygnować, tylko wiadomo, że to musi ewoluować w jakąś stronę, a ciężko, żeby to ewoluowało, jak się mieszka, nie będąc usamodzielnionym, nie? I tutaj podjąłem taką, wydaje mi się, bardzo ryzykowną decyzję, gdzie szereg wątpliwości mam, o których zaraz też opowiem dalej. Słuchajcie, obudziłem się tej nocy, do rana jakoś dozipałem, ósma rano ledwo. <clears throat> Mówię, ja wsiadam w samochód i jadę, jadę tam do domu, nawet nie wiem, posiedzieć trochę. Mm.
No i zgrzyt już był taki pierwszy i właśnie już miałem, że musisz, musisz podjąć tutaj, nie, musisz to do jakiegoś online nawet psychoterapeuty, trzeba nad tym pracować i tak dalej. No i to właśnie skłoniło mnie do tego, że no poczytałem, czasami naprawdę ciężko się zebrać, nawet żeby wejść i poczytać o tych psy-, psychoterapeutach i tak dalej, żeby trochę zgłębić ten temat. Tak samo już totalnie rozumiem, bo ja też byłem w sytuacji na przykład cztery lata temu, kiedy to się tak na full zaczęło, gdzie no nie miałem opcji, żeby płacić za psychoterapię. <laughs> Ja zostałem z niczym, ja miałem zasiłek trzysta pięćdziesiąt złotych i jaka psychoterapia w ogóle, żeby komuś płacić. No i dlatego też podjąłem decyzję, żeby nad tym pracować, bo tu zmierzam do jakby klamry, która to scali, że jestem tu w tym nowym miejscu od jakichś par, nie, tygodnia niecałego, chyba jakieś pięć dni, cztery chyba, noce dokładnie to chyba trzy dopiero i powiem wam, że koszmar. Dlaczego koszmar? Tu nie chcę zostać źle zrozumiany, zrozumiany, dlatego wyjaśnię wam, jak otoczenie interpretuje moja osoba od zawsze, odkąd byłem dzieckiem, a i zwłaszcza jak to odbierają nerwicowcy. Słuchajcie, nerwicowiec, będąc w bardzo zaawansowanej nerwicy somatycznej, gdzie ledwo wychodzi z domu, boi się wychodzić z domu, że mu się coś stanie, że umrze i tak dalej, mega się przyzwyczaja do otoczenia, bardzo. Przy, przynajmniej ja tak miałem tam w domu u babci, gdzie przeżyłem już te ataki, przeżyłem przyjazdy karetek, kiedy to przeżywasz właśnie tam w tym domu yy, i tak dalej, gdzie to wszystko się dzieje i lądujesz na etapie względnej stabilizacji, ale stagnacji. Taka wegetacja jest, ale stabilnie. Ja tak właśnie miałem i to jest twój azyl bezpieczeństwa się nagle staje. Przyzwyczajasz się do łóżka, do, do tego pokoju i tak dalej. Ja nawet miałem tak, że w tej ciężkiej nerwicy właśnie jak dziewczyna na początku, jak się poznawaliśmy, jak zacząłem je wyciągać gdzieś dalej, to jak ja wróciłem stamtąd, to się dziwnie czułem. Ja byłem przeszczęśliwy, jak już byłem w domu, bo się dziwnie czułem i tak dalej. Od dziecka miałem tak, to jest spowodowane, już tak powoli docieram do tego, że traumą, gdzie z domu rodzinnego w wieku trzech lat, jest też odcinek, opowiadam o tym, z, policja nas zabrała i trafiłem do rodziny zastępczej. I teraz wydaje mi się, że każda zmiana w obce miejsce kojarzy mi się podświadomie gdzieś z tym wydarzeniem właśnie chyba i nie chcę być w nowym otoczeniu. Ja bardzo źle odbieram nowy zapach, nawet zapach w innym mieszkaniu, nowy, w ogóle nowe miejsce. I mi się wydaje, że to może mieć jakiś właśnie związek z tą traumą z dzieciństwa, gdzie z tego domu rodzinnego, gdzie u rodziców byłem w wieku trzech lat, zostałem zabrany w środku nocy przez policję do domu, gdzie nie działo się też jeszcze notabene najlepiej. Odcinek Dzieciństwo lat dziewięćdziesiątych chyba, jest tam odcinek. To też dodam do karty końcowej z odcinkiem ogólnym o nerwicy, że, żeby tam ktoś miał pogląd ewentualnie, jak pierwszy raz słucha i ma takie, co on pierniczy i o czym, nie? Mm.
I to ma z tym związek taki, że właśnie dlatego też bardzo dużo rzeczy zdaję sobie sprawę, że muszę przepracować na, jakby na tej terapii, bo ja też coś mam takiego, że czuję się, tu takie zwierzenie będzie, jakby moja rodzina umarła, ja bym został już dawno sam. I miał osiemdziesiąt lat i nie miał nikogo i tworzenie swojej własnej rodziny, jakiejś swojej przyszłości, oddzielając grubą kreską przeszłość, napawa mnie lękiem i niechęcią. Emocjonalnie czuję, że w ogóle tego nie chcę i najchętniej zamknąłbym się z powrotem w tym pokoju swoim i sam i udawał dalej, że jestem tym małym Piotrkiem i cieszył się, że ojciec chociaż raz wpadnie, odwiedzi mnie i, i trzymał się tej babci i tak dalej, bo to mi się kojarzy jakby z przeszłością. To jest taki jakiś, nie wiem, też syndrom sztokholmski, ale też to, że ja się nigdy nie pogodziłem z tym, co wydarzyło się w przeszłości, że, że nie godzę się z, też z upływem czasu, zauważyłem. I to trochę przypomina tak jak w Punisherze, gdzie tą jego rodzinę całą e, po prostu zabili i on nie widział już sensu w tworzeniu swojej przyszłości, bo teraz to te kroki związane z psychoterapią też zostały podjęte dlatego, bo czuję się, jakby ktoś mi robił lobotomię. W tym mieszkaniu tu nowym i dążąc do tworzenia własnej rodziny w związku czuję się, jakby ktoś chciał zabić starego Piotrka i miał powstać nowy Piotrek, nie? I trochę mam taki właśnie chaos w głowie z tego względu i logicznie zdaję sobie sprawę z pewnych takich prawideł, jak to, że właśnie masz trzydzieści lat, musisz się sam utrzymywać, jakby okej i z tym nie dyskutuję, ale to, co odczuwam i co bym wolał, jest zupełnie inne i to jest najgorsze, że postępuję w sposób logiczny i wiem, że tak się powinno robić, ale cały czas jakby człowiek tęskni, nie wiem, za czymś, co może sobie też stworzył w głowie, złudny azyl, złudną strefę komfortu, w której przebywał przez bardzo długi czas i jakby nigdy, bo też, też to, nie wiem, czy o tym wspominałem, połowę życia żyłem jakby życiem rodziców, gdzie te role się odwróciły, gdzie jakby ja wyciągałem ich cały czas, powiedzmy, takiego bagna i to tak było cały czas, ale jednocześnie nie miałem swojego życia, nie? No i powiem wam, że, że to jest takie ciężkie, bo jakby mam wrażenie, że kogoś zostawiam, zostawiłem, gdzie wiadomo, że już dawno człowiek powinien mieć swoje życie i tak dalej. W ogóle nie chcę <clears throat> mówić o rzeczach jakichś takich głębszych, bo to <clears throat> nie będę tu o tym opowiadał. Jakby co, no dalej nie będę już to brnął. Eee, jaka jest sytuacja aktualna tu rodzi, rodzinna i, i tak dalej.
Niemniej jednak właśnie najgorsze to jest to, że u mnie poszło to w tą stronę, że nie godzę się z nowym otoczeniem, właśnie chyba przez to, że na pewno też to wymaga czasu. Ja podejrzewam, że, bo ja właśnie zauważyłem, też miałem tak całe życie, że na początku totalnie byłem na nie, jak było nowe osoby, nowe miejsca, trochę taki właśnie jak Asperger, to totalnie nie akceptowałem tego, a z czasem <clears throat> było wręcz odwrotnie, że potem się znowu patologicznie przywiązywałem do tego. I ani w te, ani we w te, jak to mówią, że to trochę takie dwie skrajności. Na początku w ogóle jesteś na nie, a potem znowu tworzysz sobie tą strefę komfortu i jakby no chcę tego uniknąć, żeby znowu w tym wycinku rozdziału swojego życia nie tworzyć tego patologicznego schematu, że tworzę sobie jakąś strefę bezpieczeństwa ze względu na poprzednie traumy, nie? I, i, i mam nadzieję, że to tak nie będzie. Tutaj na tym e, momencie skończę to wyjaśnianie, że o nowe mieszkanie. Zobaczymy, jak to dalej będzie. Powiem wam szczerze, że no, e, będzie trzeba po prostu się przyzwyczajać i tak dalej, ale no swój świat mam nadal, nadal mam swój świat i nie wiem, zobaczymy, czy to się tak da. Samo spotkanie. Dzisiaj miałem drugie. Miałem drugie, bo jest godzinna rozmowa. Powiem wam, że no mi na przykład nie robi różnicy online i na żywo. Jeszcze wygodniej, bo po prostu no nie musicie iść, no i możecie sobie znaleźć specjalistę w zasadzie z całej Polski, no nie? No, u mnie ten nurt polega na tym, że właśnie opowiadam na razie wszystko, co działo się. Wszystko, co się działo na razie. Wiecie, to jest bardzo długi proces, bo <laughs> zauważcie, że na przykład terapeuta w ogóle was nie zna. Ja sam się złapałem na tym, że tyle rzeczy, których jeszcze nie powiedziałem, a już dwie godziny praktycznie miałem za sobą, gdzie opowiadałem, to jest szok. Mi się wydaje, że samo to, żeby terapeuta poznał, jaka jest przeszłość wasza, jakie przyczyny, no to potrzeba nie wiem ile. Wydaje mi się, że bardzo dużo. Takich godzin to co najmniej chyba z, nie wiem ile, z piętnaście godzin co najmniej, żeby mniej więcej to nakreślać, bo bardzo dużo rzeczy wychodzi podczas tej rozmowy, też o to chodzi z podświadomości. I to jest najważniejsze, żeby to wyodrębnić. Ja też nie jestem, nie chcę tu w ogóle też więcej mówić, bo ja nie znam się na tym, ja nie wiem dokładnie jak to będzie, ale zapytałem, czy, bo powiedziałem o, o co mam jakby taki żal do psychoterapeutów i wydaje mi się, co jest nie tak w dzisiejszym świecie tej psychoterapii, że wszystko wiedzą, co skąd się bierze, ale jakby nie ma potem narzędzi, żeby z tego wyjść.
Że w końcu sobie zadajesz takie pytanie, że no w sumie to wehikuł czasu byłoby najlepiej wynaleźć i, i nie wiem co, bo, bo o te konflikty i tak dalej, tylko co dalej? Jak to rozwiązać, żeby w końcu te wrażenia, które ja mam teraz i to, jak odczuwam, jak postrzegam relacje, związek, nowe miejsca, tworzenie swojej przyszłości i tak dalej, żeby postrzegać to w sposób jakby zdrowy, pozbawiony tych patologicznych schematów, no bo to jest chyba najważniejsze, już tak abstrahując od tych somatów, bo szczerze tu nie wierzę, że udrożni mi nos. Chociaż powiem wam, że zauważyłem taką korelację, że jak się napinam bardzo i tego, to ten nos trochę tak się zatyka, ale nie wiem. Ciężki temat. I na dzisiaj skończę ten odcinek. Przemyślę sobie następny, bo chciałem, żeby też był taki cykl, żebyście przebrnęli przez to ze mną. Może coś więcej o tej psy- psychoterapii. No ciężko, wydaje mi się, że na ten moment powiedziałem wszystko. Jeżeli ktoś szuka takiej pomocy, to po pierwsze powinien zdefiniować, yy, bo mniej więcej chyba też wie, z czym ma problem. Czy to jest hazard, uzależnienia i tak dalej, czy depresja, czy właśnie typowa nerwica. I pod tym kątem czytać opisy tych terapeutów, yy, w jakim nurcie oni oferują pomoc, bo bardzo jest ważne też, żeby mniej więcej się zorientować i pytać, w jakim nurcie będzie prowadzona moja terapia, co będziemy robić, co na razie robimy, żeby nie wygadać bezwiednie, tracić tych godzin, tylko żebyście wiedzieli, że to jest po coś, że na razie są zbierane informacje, a później postaramy się dotrzeć do tego, do tego i do tego. Powiem Wam, że na przykład po tej pierwszej godzinie, yy, dziwne to jest, ale poczułem taką trochę też ulgę, że zacząłem o tym opowiadać specjaliście, tak jakby, nie wiem, czy to takie placebo, ale tak poczułem taki, że zacząłem drogę ku uzdrowieniu, nie? Że, że tak jakbyś zrzucał trochę jaki, jakiś ciężar. Bo uwierzcie mi, że też inaczej jest zdawać sobie z czegoś sprawę samemu i wiedzieć o wszystkich schematach, definicjach, co i jak, a innym też jest wiedzieć to i powiedzieć wszystko to, co się zdarzyło, powiedzieć. Jakby to może polega trochę na jakiejś energii kumulowanej wewnątrz, gdzie ona się uwalnia, nawet przez to, że ty to mówisz, opowiadasz komuś, nie? Więc na razie stan mój wiedzy jest taki. Zobaczymy, zapraszam do subskrybowania, jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych update'ów terapeutyczno-bytowych dotyczących drogi życia, no bo wiecie, tak sobie myślę, to jest bardzo ciężkie. Ja na przykład cztery lata temu, to ja mówię, no gdzie poznam kogoś? Jak poznam? W takiej sytuacji, gdzie nigdzie się nie chodził, wierzcie mi, że dziennie pisało do mnie nie wiem ile dziewczyn ze względu na moje social media, nie? Gdzie obserwujecie tam trzysta tysięcy na Facebooku, dwieście coś tysięcy na Instagramie, wszyscy są zachwyceni, ale uwierzcie mi, że bardzo mało potem okazuje się jest osób, które faktycznie są zainteresowane problemami, które ty masz, bo na początku jest fajnie i tak dalej, ale będąc taką trochę ograniczonym życiowo, gdzie nie masz możliwości pojechać do innego miasta, spotkać się. Wiecie, ile takich propozycji miałem i tak dalej. I nerwica ograniczała to do tego stopnia, że w ogóle nie brałem tego pod uwagę, że jakoś to życie się w ogóle odmieni w żaden sposób, a zdecydowałem się też na taki radykalny krok, o którym wam tu opowiadałem, o zmianę mieszkania i tak dalej, bo uważam, że no właśnie też między innymi lepiej jest spróbować, a dwa, że to była taka naprawdę duża szansa. Duża szansa, gdzie widzisz w tej osobie, że ona, ona cię rozumie i, i jakby wychodzisz z tego powoli. No bo miałem do wyboru gnić dalej przed tym biurkiem, trochę w swoim bezpiecznej strefie komfortu, która niestety według mnie też się zweryfikuje prędzej czy później. To jest najgorsze, bo mieszkając na przykład, tak jak w moim przypadku u babci, ile tak lat możesz? A najgorsze to jest to, że to się nic nie zmienia. Jest stabilnie, ale nie jest normalnie. A potem może być jeszcze gorzej, kiedy nagle zostaniesz sam i, i, i zupełnie sam. I, i tego świata, za którym ty tęsknisz, gdzie sobie zbudowałeś e, strefę komfortu, nie ma, a ty jesteś i, i, i zostałeś sam. Dużą krzywdą stało się to, że właśnie uważam y, to, jak bardzo się martwisz całe życie o własnych rodziców. To uważam, że to jest straszne. Wiem, że mówię, ludzie, którzy mają normalnie funkcjonujących rodziców, narzekają, też mają jakieś problemy z ich strony, ale uwierzcie mi, że to jest po prostu koszmar, że ty nie umiesz żyć i nie umiesz się cieszyć swoim własnym życiem, kiedy żyjesz całe życie życiem na przykład właśnie rodziców, o których się martwisz cały czas. To jest koszmar, bo jesteś po prostu wypalony, jesteś martwy w wieku trzydziestu jeden lat. Wydaje ci się, że nie ma przed tobą przyszłości, bo ty nie chcesz przyszłości. Nie chcesz przyszłości, bo straciłeś przeszłość. Taki mały Piotrek, który dalej czeka na powrót rodziców, nie? Że przyjdą po niego jednak do domu. Właśnie też się to ciągnie bardzo długo, to wszystko. Nie ma takiej naturalnej kolei rzeczy, że rodzice cię wychowują, ty obserwujesz, jak chodzą do pracy, są samodzielni, potem ty dorastasz, oni mają jakby swoje już coraz bardziej też życie, potem ty coraz bardziej, oni są zadowoleni nawet z tego, że ty i czekają, aż ty w ogóle wyjedziesz i tak dalej, i oni się zajmują swoim życiem. To jest łatwiej, powiem wam, łatwiej jest, paradoksalnie, serio, uważam, że łatwiej jest tworzyć jakby, jakby swoje życie. No. Zapraszam do kolejnych odcinków. Kończę. Sam jestem ciekaw, jak to wszystko się dalej potoczy i was też zapraszam do tej całej historii. Link do sklepu w opisie, odcinki teraz na karcie końcowej właśnie. Zapraszam do odwiedzenia innych odcinków, żeby to wszystko lepiej może spiąć sobie jakąś klamrą logiki w głowie. Pozdrawiam, do zobaczenia.